Witaj w latarni, Twojej analitycznej latarni. Dzisiaj, z okazji Tłustego Czwartku, przygotowałam dla Ciebie coś wyjątkowego. W naszej tradycji to dzień celebrowania OBFITOŚCI i nagradzania się za trud dnia codziennego. Ale czy wiesz, że to, na jaki smak masz dziś największą ochotę, mówi bardzo dużo o tym, czego aktualnie głodna jest Twoja dusza? Zanim przejdziesz do kart, weź głęboki oddech. Wyobraź sobie, że przed Tobą stoi taca z trzema świeżymi pączkami, które teraz widzisz na ekranie. Każdy z nich niesie inną energię, inną wiadomość i, co najważniejsze, inne wskazówki, jak odblokować przepływ OBFITOŚCI w Twoim życiu. Przyjrzyj się im uważnie i wybierz intuicyjnie. Pierwszy pączek, klasyczny z pudrem. Jeśli cenisz tradycję, spokój i sprawdzone fundamenty, to wybór dla tych, którzy chcą solidnego oparcia. Drugi pączek z kolorowym lukrem i posypką. Jeśli czujesz, że twoje życie potrzebuje wreszcie barw, radości i powiewu świeżości. Trzeci pączek z czekoladową polewą. Jeśli szukasz konkretów, głębi i masz w sobie gotowość na odważne, zdecydowane zmiany. Który z nich do ciebie przemawia? Który pączek najbardziej przypomina ciebie w tym momencie życia? Wybierz swój smak i sprawdźmy, jakiej słodyczy twoje życie potrzebuje teraz najbardziej oraz co musisz uporządkować, by zaprosić do siebie więcej dobrostanu. Którym jesteś pączkiem? Napisz w komentarzu. Twój wybór to klasyczny pączek z pudrem. Tradycyjny, solidny, przewidywalny w swojej doskonałości. To wybór osób, które cenią jakość ponad nowinki. Twój pączek klasyczny to sygnał, że jesteś na etapie budowania mistrzostwa w swoim życiu. Nie potrzebujesz więcej lukru, potrzebujesz więcej spokoju wewnątrz własnego domu. Twoja obfitość rośnie wraz z każdą rzetelną decyzją, którą podejmujesz dla siebie.
Co wybór pączka mówi o twoim obecnym głodzie duszy? Twoja dusza łaknie niezależności podpartej logiką. Wybór takiego klasyka sugeruje, że masz już swoje osiągnięcia, ale czujesz potrzebę postawienia wokół nich solidnego ogrodzenia. Karta Króla Mieczy w parze z siódemką buław mówi: wiem, co mam i będę tego bronić przed chaosem. Twoim głodem jest posiadanie świętego spokoju na własnych warunkach. Zadaniem dla ciebie jest zrobienie audytu swoich granic. Czy twoje ogrodzenie nie jest dziurawe? Sprawdź, czy nie pozwalasz komuś naruszać twojego czasu lub zasobów tylko dlatego, że tak wypada. Karta Króla Mieczy radzi: przetnij zbędne dyskusje konkretną decyzją. Rada? Pamiętaj, że asertywność to nie agresja, to dbanie o czystość własnego podwórka. Poczujesz spokój, gdy jasno zakomunikujesz światu: to jest moje i tutaj panują moje zasady. Jakiej słodyczy twoje życie potrzebuje teraz najbardziej? Teraz potrzebuje słodyczy dyscypliny. To brzmi paradoksalnie, ale dla ciebie największym komfortem jest obecnie poczucie pełnej kontroli nad strukturą dnia i finansami. To nie jest czas na rozrzutność, ale na świętowanie tego, co udało ci się zgromadzić i bezpiecznie zamknąć w sejfie. Zadanie? Czas na remament w magazynie. Ósemka kielichów wskazuje, że aby w pełni poczuć stabilność cesarza, musisz zostawić za sobą coś, co już nie rokuje. Stare przyzwyczajenie, stare zadanie, które już tylko zjada energię. Odstaw puste naczynia, by zrobić miejsce na pełne. Rada? Poczucie bezpieczeństwa płynie z twojego wnętrza, a nie z aprobaty innych. Pozwól sobie na bycie oszczędnym w dawaniu siebie innym. Skupienie się na własnym tronie cesarza to teraz twój najwyższy akt dbania o siebie. Jak przyciągnąć więcej OBFITOŚCI do swojego życia? Obfitość przyjdzie przez uleczenie starego żalu poprzez rzetelną pracę. Trójka mieczy często wskazuje na starą bliznę w temacie pieniędzy czy poczucia wartości. Ósemka pentakli mówi: leczmy to działaniem. Kiedy skupiasz się na doskonaleniu swojego rzemiosła czy dbaniu o dom, ból przemija, a pojawia się królowa pentakli, symbol pełnego rozkwitu i materialnego sukcesu.
Zadanie? Wybierz jeden konkretny obszar, czy to hobby, ogród, może domowe finanse, i zacznij go systematycznie usprawniać. Nie szukaj wielkich przełomów, szukaj codziennych małych szlifów. To te małe kroki budują fundament Twojego dobrostanu. Rada? Nie pozwól, by dawne rozczarowania dyktowały Ci, na co zasługujesz. Stań się dla siebie królową pentakli, troskliwą, praktyczną, dbającą o własne ciało. Obfitość kocha zadbane fundamenty i spokój ducha. Pączek z kolorowym lukrem i posypką. To wybór osób, które pragną, by życie wreszcie nabrało barw, ale pod tą radosną fasadą kryje się potrzeba głębokiego porządku. Radosny, przyciągający wzrok, obiecujący różnorodność. Wybór osób, które chcą od życia czegoś więcej niż tylko szarej codzienności. Twój kolorowy pączek to obietnica, że życie może być piękne, ale karty przypominają. Piękno wymaga fundamentu. Przestań karmić się nadzieją, zacznij karmić się faktami. Gdy uporządkujesz emocje i postawisz na jasną strategię, obfitość sama zapuka do twoich drzwi. Co wybór pączka mówi o twoim obecnym głodzie duszy? Twoja dusza jest zmęczona postem i poczuciem braku. Kolorowa posypka to krzyk o obfitość i piękno, do którego masz prawo. Głodzisz się emocjonalnie czy finansowo, czekając na sprawiedliwy wyrok losu. Czujesz, że po czasie chudych lat należy ci się godne życie i harmonia. Zadanie. Czas na bilans zysków i strat. Sprawiedliwość domaga się wyrównania rachunków. Jeśli dawałeś z siebie za dużo, o czym mówi karta cesarzowej, która karmi wszystkich wokół, a sam zostałeś z pustym portfelem lub sercem, musisz przywrócić równowagę. Zacznij od drobnych inwestycji w swój wygląd lub otoczenie. To sygnał dla wszechświata, że wychodzisz z trybu przetrwania.
Rada? Przestań czuć się winny, gdy pragniesz luksusu czy odpoczynku. Obfitość to twoje naturalne prawo, a nie nagroda za cierpienie. Poczuj się jak cesarzowa we własnym domu, nawet jeśli na razie to tylko jeden pokój. Jakiej słodyczy twoje życie potrzebuje teraz najbardziej? Twoje życie potrzebuje słodyczy zwycięstwa i jasnej wizji. Nie potrzebujesz pocieszenia, potrzebujesz planu, który zadziała. Karta Króla Mieczy w połączeniu z szóstką buław mówi: twoją największą radością będzie moment, w którym twoja logika i mądre decyzje doprowadzą cię na podium. Zadanie? Wyjdź na wieżę obserwacyjną. Spójrz na swoje życie z dystansem, który ma Król Mieczy. Czego potrzebujesz, by ogłosić sukces? Wyznacz jeden konkretny cel na najbliższe trzy miesiące. Słodycz przyjdzie wraz z odhaczeniem kolejnych punktów w twoim strategicznym planie. Rada? Spokój odnajdziesz w pewności swoich racji. Nie bój się chłodnej kalkulacji. Kiedy wiesz, dokąd idziesz, lęk przed opinią innych znika, a zastępuje go duma zwycięzcy. Jak przyciągnąć więcej obfitości do swojego życia? Aby przyciągnąć obfitość, musisz przeciąć emocjonalną pępowinę i przestać zwlekać. Dwójka mieczy to stan zawieszenia. Stoisz na rozdrożu i boisz się podjąć decyzję. Paź mieczy mówi, że potrzebujesz świeżego powiewu informacji, nowej wiedzy, a nie kolejnych emocjonalnych burz. Zadanie? Odetnij się od wampirów energetycznych i osób, które zalewają cię swoimi problemami. To one blokują twój dopływ gotówki i energii. Przestań analizować uczucia innych. Zacznij zbierać konkretne fakty. Naucz się nowej umiejętności, która da ci przewagę na rynku lub w domu. Rada? Zdejmij opaskę z oczu. Obfitość już jest przed tobą, a ty się boisz ją zobaczyć, bo wymagałoby to zmian. Uspokój emocje, wycisz sentymenty, które cię hamują. Uruchom swoją logikę, to ona jest twoim kluczem do pełnego skarbca.
Pączek z czekoladową polewą. To wybór osób konkretnych, które lubią głębokie smaki i konkretne rozwiązania, ale czują, że ich życiowa maszyna potrzebuje teraz solidnego przeglądu technicznego. To intensywny, konkretny, kojarzący się z siłą i zdecydowaniem pączek. Wybór osób, które nie lubią półśrodków i szukają w życiu głębi ostrości. Twój pączek w czekoladzie to symbol siły, która drzemie pod polewą. Nie bój się pożegnać tego, co przestało ci służyć. Kiedy pozwolisz wieży zburzyć to, co cię ogranicza, odkryjesz, że obfitość cesarza i cesarzowej zawsze tam była. Czekała tylko, aż przestaniesz trzymać drzwi do starego magazynu. Co wybór pączka mówi o twoim obecnym głodzie duszy? Twoja dusza jest zmęczona biegiem w miejscu. Karta rycerza mieczy pokazuje, że masz w sobie ogromną potrzebę pchnięcia spraw do przodu, ale karta wisielca, że od dłuższego czasu tkwisz w zawieszeniu. Twój głód duszy to głód sprawczości i struktury. Chcesz wreszcie przestać rozważać scenariusze, a zacząć budować fundamenty. Zadanie. Zrób listę spraw, które są w zawieszeniu. Wisielec to projekt, który utknął. Wykorzystaj energię karty cesarza, by narzucić im termin końcowy. Jeśli coś nie ruszyło od miesięcy, odetnij to rycerzem mieczy i skup się na tym, co daje realny grunt pod nogami. Rada? Spokój ducha odnajdziesz w odzyskaniu autorytetu nad własnym czasem. Przestań pytać innych o zdanie. Jako cesarz swojego życia masz prawo decydować, co zostaje, a co wylatuje z twojego harmonogramu.
Jakiej słodyczy twoje życie potrzebuje teraz najbardziej? Potrzebujesz słodyczy poczucia godności i wyrównania rachunków. Piątka pentakli mówi o poczuciu ubóstwa, może nie finansowego, ale emocjonalnego. Słodyczą, na którą czekasz, jest moment, w którym sprawiedliwość przyzna ci rację, a cesarzowa pozwoli ci wreszcie odpocząć w luksusie i obfitości. Zadanie. Uprawomocnij swoje potrzeby. Jeśli odmawiałeś sobie czegoś, co sprawia, że czujesz się zaniedbany, może fryzjer albo dobrej jakości jedzenie, może odpoczynek, zrób to teraz. To nie jest kaprys. To element przywracania równowagi w twoim organizmie. Rada? Przestań skupiać się na dziurze w całym. Skieruj wzrok na to, co w tobie kwitnie. Afirmuj stan cesarzowej. Zasługuję na to, co najlepsze, bo dbam o swój ogród najlepiej, jak potrafię. Jak przyciągnąć więcej obfitości do swojego życia? Obfitość przyjdzie przez całkowite wyburzenie starych schronów. To są mocne karty. Czwórka pentakli pokazuje, że kurczowo trzymasz się czegoś, co już jest tylko gruzem. Aby przyciągnąć nowe, musisz pozwolić staremu odejść. Twoja latarnia potrzebuje nowej żarówki, bo stara się wypaliła. Nie naprawiaj jej. Wymień ją. Zadanie? Zrób radykalne czystki. Jeśli masz w portfelu stare paragony, w szafie ubrania, których nie cierpisz, a w głowie przekonanie muszę oszczędzać na czarną godzinę, wyrzuć to. Wieża i śmierć mówią jasno. Zrób miejsce na nowe meble, wyrzucając te, które próchnieją. Rada?
Nie bój się zmiany, nawet jeśli wydaje się gwałtowna. To, co zostanie zburzone, i tak nie miało już fundamentów. Prawdziwa stabilność nie polega na kurczowym trzymaniu się starego, ale na zaufaniu, że na czystym placu budowy możesz postawić coś znacznie wspanialszego.